Dlaczego tak gorąco zachęcam ludzi dookoła mnie do tego, aby rozwijali swoją karierę, jeżeli nie czują się fajnie w miejscu, w którym są? Dlaczego sam tak prężnie rozwijam firmę? Dlaczego te moje dochody tak rosną? Po co to wszystko? Co stoi za tym wszystkim? Jaka jest tego motywacja? Jak odkryć tę motywację w tobie? Dlaczego powinieneś faktycznie tę karierę popchnąć do przodu? Oczywiście przy założeniu, że miejsce, w którym jesteś, nie jest w tym momencie twoim wymarzonym. O tym wszystkim porozmawiamy sobie w dzisiejszym vlogu. Nazywam się Michał Kowalczyk. Łapka w górę, subskrybujka i zaczynamy. Dlaczego uważam, że powinniśmy rozwijać swoją karierę, jeżeli nie jesteśmy z niej zadowoleni? Uważam, że to, że zarabiamy lepiej, wpływa na nasze życie bardziej niż nam się wydaje. Chodzi o to, że jeżeli mamy na swoich barkach odpowiedzialność na przykład za rodzinę, za rodziców, którzy się starzeją, a może nie odkładają na emeryturę, w pewnym momencie okaże się, że no, pieniądze, jakby nie było, będą dla nas kluczowe. I teraz im wcześniej zaczniemy rozwijać tę karierę, tym dłużej będziemy zarabiać więcej. Żeby tak zobrazować to na liczbach. Jeżeli w wieku trzydziestu lat zarabiasz trzy tysiące i będziesz zarabiał te trzy tysiące do czterdziestego roku życia, a w wieku czterdziestu lat zaczniesz zarabiać na przykład już cztery tysiące, tak? No to co się dzieje w takim przypadku? No to zarobisz tam jakąś kwotę X. Natomiast jeżeli zarabiałbyś trzydzieści trzy tysiące miesięcznie w wieku trzydziestu lat i w wieku trzydziestu pięciu lat dostałbyś podwyżkę, a więc o pięć lat dłużej zarabiałbyś tysiąc więcej, no to pomnóż sobie to. pięć razy dwanaście to masz sześćdziesiąt miesięcy, razy tysiąc złotych to jest sześćdziesiąt tysięcy różnicy. Zaledwie pięć lat. Teraz zastanówmy się, co się stanie, kiedy przyjmiemy większe rzędy wartości. trzy czy cztery tysiące złotych na rękę w wieku czterdziestu lat. Myślę, że spora część społeczeństwa gdzieś tam jest w stanie, no wiadomo, część osób poniżej tej kwoty będzie zarabiać, część osób będzie zarabiać powyżej tej kwoty, natomiast są osoby, które, które zarabiają na etacie po siedem osiem tysięcy i robią to w stosunkowo młodym wieku, bo mając już taką, mm, mając już taki pułap zarobków, jest dużo łatwiej znaleźć kolejną pracę, która będzie oscylowała wokół tej kwoty, niż jeżeli nigdy tyle nie zarabialiśmy. Dlatego zachęcam Cię do tego, abyś faktycznie tę karierę rozwijał, bo im wcześniej to zrobisz, tym więcej zarobisz pieniędzy przez całe życie. I znowu, musisz też się zastanowić nad Twoim podejściem do pieniędzy. Ja się zastanawiałem, nie? Ogólnie panuje takie powiedzenie, gdzieś tam w społeczeństwie da się wyczuć taki smaczek, że pieniądze są złe, pieniądze są niedobre, pieniądze mają bogaci, którzy nakradli, przedsiębiorcy to są złodzieje i pieniądze to jest nic dobrego. I teraz zastanówmy się, jeżeli pieniądze to nie jest nic dobrego, no to dlaczego my chcemy rozwijać karierę? Przecież będziemy wtedy zarabiać więcej, czyli staniemy się tymi ludźmi, którymi tak w środku gdzieś trochę gardzimy.
To, to nie jest moje nawet przemyślenie, to jest coś, co, co wyczytałem w, w jednej z książek. Już teraz bodajże Bogaty albo biedny różni mentalnie, tak się chyba ta książka nazywała. Tam świetnie to autor właśnie w ten sposób zobrazował. Chodzi o to, że jeżeli my będziemy gardzić dużymi pieniędzmi, gardzić ludźmi, które te pieniądze mają, uważać, że to są osoby, które, które nieuczciwie podchodzą do tematu, to my sami będziemy tym samym odpychali od siebie te, te pieniądze, no bo skoro pieniądze są takie złe, to dlaczego chcemy mieć ich aż tyle? To jest punkt pierwszy. Punkt drugi. Pieniądze szczęścia nie dają. Pytanie, czysto teoretyczne. Masz chore dziecko. Wolisz być wtedy biedny, czy wolisz być wtedy bogaty? Kiedy pomożesz temu choremu dziecku bardziej? Jak jesteś biedny, czy jak jesteś bogaty? Inny przykład. Cofamy się w czasie o jakieś dziesięć tysięcy lat. Masz do wyboru. Masz spiżarnię pełną mięsa, albo masz pustą spiżarnię. Którym człowiekiem chciałbyś być? Tym, który ma pełną spiżarnię, czy tym, który ma pustą spiżarnię? Czasy się zmieniły, społeczeństwo się rozwija i teraz takim głównym środkiem wymiany wartości wśród nas, ludzi, są pieniądze. A więc im więcej ich masz, no tym łatwiej ci się żyje. Ja rozumiem, że pieniądze szczęścia nie dają, cytując Arnolda Schwarzeneggera, on czuł się tak samo szczęśliwy, jak miał pięćdziesiąt milionów dolarów, jak jak ma sto milionów dolarów na koncie. No natomiast od pewnego pułapu jednak te szczęście, to szczęście dają. No nie wierzę, że jeżeli mamy pięćset złotych i czteroosobową rodzinę na utrzymaniu, no to jesteśmy bardzo szczęśliwi. No nie, pewnie sen z powiek spędzają nam takie rzeczy jak, jak kupić dziecku książki do szkoły, co będzie jadło, nie daj Boże, za co kupimy leki, jak będzie chore. No więc pieniądze to szczęście jednak nam gwarantują, a w zasadzie gwarantują nam przetrwanie. Potem z tymi pieniędzmi możemy robić naprawdę fajne rzeczy. No bo chyba w przypadku właśnie pomagania innym te pieniądze są kluczowe. Nawet jeżeli byśmy bardzo nimi gardzili, ale mieli ich dużo, to czy nie lepiej postawić jakiś szpital w Afryce? Czy nie lepiej przeznaczyć kilkaset złotych, a może kilka tysięcy złotych na jakieś akcje charytatywne? Mamy pieniądze i możemy z nimi robić dobre rzeczy, bo rozwinęliśmy w jakiś tam sposób swoją karierę i mamy pewne nadwyżki finansowe, z którymi coś możemy robić. A więc powiedzenie drugie również zostało rozbite. Punkt trzeci. Trzeba pracować od rana do nocy, bo bez pracy nie ma kołaczy. To jest coś, co jest szczególnie widoczne u mnie na wsi, bo po prostu u nas na wsi jest tak, że zawsze jest praca. No kurczę, tak wychodzi. W, mieszka- w mieście nigdy nie mieszkałem, więc nie wiem, być może w mieście jest podobnie, natomiast tutaj na wsi to jest jak nie jakaś praca taka etatowa, no to po pracy jakaś rynna się zepsuje, inne rzeczy trzeba zrobić. I teraz w opozycji do tego, co powiedziałem wcześniej, do rozwoju kariery, powiem, rozwijajmy karierę, ale róbmy to mądrze. Bo tu nie chodzi o to, aby od rana do nocy orać sobą pole. Pamiętajmy, jeżeli mamy bliskich dookoła nas, jeżeli mamy dzieci, to może się okazać, że dziecko chce nowy telefon, a nas nie stać, więc bierzemy nadgodziny, żeby ten nowy telefon mu kupić. Może się okazać, że to, że włożymy aż tyle wysiłku właśnie w zakup dziecku tego najnowszego telefonu, czy nawet sobie najnowszego telefonu, najnowszego telewizora i tak dalej, i tak dalej, spowoduje, że dziecko straci coś dużo bardziej cennego. Straci kontakt z nami. Teraz może się okazać, że wpadnie w jakieś problemy, które będą sponsorowane właśnie tymi naszymi nadgodzinami.
A więc w tym przypadku, gdybyśmy spojrzeli na to czysto ekonomicznie z boku, ja wiem, że to jest, co to teraz mówię, jest pewną, pewnym idealizowaniem sytuacji, ale takie sytuacje miejsce mają. Czyli zamiast poświęcać tyle czasu na pracę, spędźmy ten czas z dziećmi, bo jeżeli ich nie, jeżeli one nie będą miały z nami kontaktu, będą być może szukały go w innych środowiskach i tutaj trochę totolotek, na jakie trafią, nie? Może się okazać, że trafią na niewłaściwe, wpadną w jakieś problemy i okaże się, że ten nasz cały majątek, który tak skrupulatnie gromadziliśmy, biorąc nadgodziny, będziemy musieli zastawić po to, aby pomóc naszemu dziecku. To jest, uważam, też coś, co jest warte przemyślenia. Z jednej strony rozwijajmy karierę, ale z drugiej strony róbmy to inteligentnie. Rozwijamy ją po co? Właśnie po to, aby móc spędzać czas w taki sposób, w jaki lubimy. Aby móc spędzać też czas z bliskimi. No nawet jeżeli nie lubimy spędzać czasu z bliskimi, jak mamy dzieci, no to to jest nasz obowiązek. Hej, trzeba się było zastanowić, zanim się je zrobiło. Sorry, Winnetou, takie jest życie. Wziąłeś odpowiedzialność za swoje dzieci, bo ci się urodziły. No niestety, trzeba ją ponieść teraz. No, a jeżeli nie, oj, niedobrze. To jest akurat jedyna chyba sytuacja, w której tak ostro powiem, no nie podoba mi się, jeżeli ktoś ma dzieci, strasznie mi się nie podoba i nie bierze odpowiedzialności za to, co zrobił. No to była decyzja, może świadoma, może nie, która została podjęta i trzeba po prostu ją ponieść na barkach. Bierzmy odpowiedzialność za swoje życie. Czyli punkt trzeci. Rozwijamy karierę, ale robimy to świadomie. Robimy to właśnie po to, aby żyło nam się łatwiej, abyśmy mogli wynieść z pracy maksymalnie dużo, ale potem, żebyśmy mieli też czas wolny, który moglibyśmy właśnie poświęcić na przykład bliskim, ale może rozwoju swojego hobby, żeby zachować ten złoto, złoty, że tak powiem, złoty podział <laughs> work-life balance. Może na dzisiaj wystarczy, a więc trzy takie podsumowujące punkty. Punkt pierwszy, jeżeli gardzimy pieniędzmi, pieniądze są takie złe, no to dlaczego chcemy i je mamy? Jak są takie złe, to możecie, ja Wam podam numer konta, wyślijcie mi je, odprowadzę od nich podatek, obiecuję, wystawię Wam za to paragon. Ja sobie chętnie z Waszymi złymi, niedobrymi pieniędzmi poradzę. Także to jest pierwszy punkt. Nie możemy mówić, że pieniądze są złe, no bo będziemy je od siebie odpychali, tak najnormalniej w świecie. Jeżeli gardzimy bogatymi, gardzimy ludźmi, którzy odnieśli jakikolwiek sukces finansowy, sami będziemy nie chcieli być tymi ludźmi gdzieś tam na podświ- w podświadomej przestrzeni, no i to spowoduje, że finalnie nimi będziemy. Kolejna sprawa, pieniądze szczęścia nie dają. No jak nie dają? Dzisiaj pieniądze w obecnym czasie, w dwudziestym pierwszym wieku, to jest ekwiwalent mięsa dziesięć tysięcy lat temu. dziesięć tysięcy lat temu, jak się miało mięso i szałas, to się przetrwało i się nie umarło z głodu, albo nas tygrys nie zjadł, bo mieliśmy szałas. Dzisiaj jak nie mamy pieniędzy, no to jest jednak duży problem, nie? Więc jak pieniądze szczęścia nie dają? Dają przetrwanie, tak? A jak mamy przetrwanie, to możemy rozkminiać rzeczy, które są powyżej. Jak możemy mówić w ogóle o szczęściu, kiedy codziennie myślimy o tym, żeby nie umrzeć z głodu? Gdzie tutaj jest szczęście? Jeżeli mamy pieniądze i nie musimy myśleć o tym, żeby nie umrzeć z głodu, że dzieci mają co jeść, mają się w co ubrać, mamy dla nich pieniądze na to, żeby kupić im książki, to wtedy możemy zacząć myśleć o rzeczach takich bardziej górnolotnych, które nas uszczęśliwiają, a nie o podstawowych potrzebach, nie?
Więc to jest kolejny punkt. Tu nie chodzi o to, że trzeba mieć miliony, żeby być szczęśliwym. Wcale nie. Uważam, że pieniądze akurat mają nic do takiego, jak to ładnie powiedzieć, uważam, że pieniądze, wielkość, liczba, może tak, liczba pieniędzy, które mamy w kieszeni, od pewnego pułapu potem już nie wpływa na to, że jesteśmy bardziej lub mniej szczęśliwi, ale pewien pułap trzeba mieć, żeby po prostu przeżyć. W dwudziestym pierwszym wieku tak świat jest skonstruowany. No chyba że mieszkamy w szałasie w jakimś, kurczę, gdzieś daleko w, w, na jakiejś, nie wiem, Islandii i tam nam polujemy gołymi rękami. No ale to myślę, że marginalne, marginalne przypadki. No i ostatnia sprawa, rozwijamy kariery mądrze. Starajmy się to zrobić szybko, wyjść na fajny pułap pieniędzy, przy czym znowu pamiętajmy też o odpowiedzialności, która się wiąże z wyższymi pieniędzmi. Idealnie byłoby zarabiać w miarę dużo i z w miarę małą odpowiedzialnością, bo duża odpowiedzialność to duży stres, duży problem, można z wysokich stanowisk też szybko spaść. Znajdźmy takie miejsce i spędzajmy też dużo czasu wtedy ze znajomymi, dużo czasu z rodziną, albo po prostu w taki sposób, w jaki lubimy. Dzięki temu, że właśnie poświęcamy się w stu procentach pracy, możemy też w stu procentach odpoczywać. Jeżeli ani jednego, ani drugiego nie robimy tak na sto procent, no to to nasze życie jest takie, może się okazać średnie, możemy czuć się z niego niezadowoleni. I najważniejsze na sam koniec, jeżeli jesteś szczęśliwy z miejsca, w którym jesteś, nie rób nic, rozkoszuj się każdym dniem. Powiem Ci szczerze, że to jest chyba coś, do, do czego wielu dąży i wielu Ci zazdrości. To był Excellent Work Vlog, ja się nazywam Michał Kowalczyk. Mam nadzieję, że zobaczysz kolejne wideo, tu gdzieś na pewno pojawi się odnośnik. Tymczasem życzę Ci dobrego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!